Nie zgadnę, dlaczego w Twojej organizacji nie analizuje się danych. Założę się, że Twoja organizacja tonie w morzu danych, a każda próba ich analizy kończy się fiaskiem, dlatego zanim ktoś siądzie do faktycznej analizy, to poszukujecie tych danych jak igły w stogu siana. Dzisiaj w odcinku podaję pewnie jedno z, ale moim zdaniem najlepsze remedium na tą bolączkę. Cześć, jestem Mariusz Michalczuk. W Conversion pomagamy firmom lepiej rozumieć i wykorzystać dane online. Na tym kanale dzielę się praktycznymi poradami z zakresu analityki internetowej i jej biznesowego wykorzystania. Chciałbym zacząć od krótkiej historii. Wyobraź sobie organizację, która korzysta z kilku różnych narzędzi. Każde z nich oczywiście generuje jakieś dane dotyczące aspektu, którym się zajmuje. Jeżeli chcecie przeanalizować te dane, no to musicie usiąść do Excela i połączyć wszystkie razem, żeby cały swój e-commerce móc przeanalizować. Natomiast na końcu okazuje się, że z dostępnego czasu na analizę dziewięćdziesiąt procent poszło czasu, poszło na łączenie, poszukiwanie, zbieranie do kupy tych danych. Dobrze w ogóle, jeżeli zostanie te dziesięć procent, bo często kończy się na tym, że albo tych danych nie ma, albo są niemożliwe do połączenia. Niestety najczęściej sytuacja jakiegoś rozwiązania jakiegoś case'a z wykorzystaniem danych kończy się porażką. Jaki my problem w tym aspekcie widzimy na rynku? W marketingu, generalnie w biznesie funkcjonują tak zwane silosy danych, to znaczy, że dane dotyczące tego samego aspektu rozproszone są w różnych miejscach. To jest jakby pierwszy problem. Drugi problem, który widzimy, to jest to, że dane z różnych systemów, które opisują to sam element, w praktyce pokazują różne wartości tych samych metryk. W konsekwencji nie wiadomo, na które dane patrzeć. I trzeci problem, który widzimy, to nie ma kompetencji, które są w stanie wyjaśnić w organizacji, z czego wynikają te różnice, już nie mówiąc o kompetencjach, które pozwolą wszystkie dane w jednym miejscu yy, zgromadzić, tak żeby one były dostępne, żeby nie trzeba było tracić czasu na ich zbieranie. Jakie jest na to rozwiązanie? Yy, rozwiązaniem jest automatyzacja przepływów danych. Większość narzędzi w marketingu funkcjonuje na zasadzie A P I, czyli udostępnia innym użytkownikom A P I. A P I to jest skrót od Application Programming Interface, czyli to są takie boczne drzwi do narzędzia, z którego korzystacie, niekoniecznie przez interfejs, który w większości przypadków logujecie się z udziałem przeglądarki, tylko można inne narzędzie podłączyć do tego, żeby z tego narzędzia marketingowego pobrać jakieś dane. I w praktyce dzisiaj większość systemów typu software as a service czy reklamowych takie A P I posiada i można dostać się do tych, do tych narzędzi właśnie za ich pomocą. I dzięki temu, że to jest możliwe, no to my zachęcamy do tego i pomagamy naszym klientom automatyzować przepływy danych z różnych narzędzi, żeby zgromadzić je w jednym miejscu i zbudować tak zwane jedno źródło prawdy. O takim jednym źródle prawdy odpowiadaliśmy o hurtowni w marketingu i tutaj odwołuję Cię do odcinka na ten temat. Natomiast co do samej automatyzacji przepływu danych, jakie ym, kroki trzeba wykonać? W praktyce sama już skonfigurowanie automatyzacji jest temat bardzo techniczny, także nie będę wchodził w technikalia. Tutaj raczej rekomenduję poproszenie o pomoc na zewnątrz lub znalezienie jakiegoś narzędzia integrującego wszystkie Twoje dane. Nasi klienci na przykład bardzo często korzystają z Supermetrixa. Natomiast dużo ważniejsze kroki są po stronie biznesu, czyli jak już się zdecydujesz na automatyzację przepływów danych, to osoba czy narzędzie, które będzie to dla Ciebie robiło, to i tak, i tak zapyta Cię o punkty, o których teraz, o których teraz powiem. Czyli jak odrobisz te kroki wcześniejsze, to praca nad automatyzacją przepływu danych będzie dużo szybsza. Proces taki po stronie biznesu do automatyzacji przepływu danych to jest po pierwsze ustalenie źródeł danych, czyli zdobycie dostępów i zobaczenie, z jakich danych korzystamy w biznesie, w marketingu, żeby krok po kroku wszystko zmapować, najlepiej z dostępami, bo jeżeli dojdzie do automatyzacji, to i tak, i tak te dostępy będą y, potrzebne. Drugi krok to jest ustalenie, jak ty potrzebujesz, żeby te dane wyglądały, to znaczy najlepiej na, na zasadzie Excela, czyli rozpisać, jakie kolumny w swoich raportach potrzebujesz, takie surowe dane, które będą później podłączane albo do wizualizacji, albo wykorzystywane w tabelach przestawnych do Twoich analiz, żebyś na co dzień mogła, mógł z nich korzystać. Później już na podstawie tego to już mówimy o procesach tak zwanych E T L, E T L, czyli Extract, Transform, Load, chociaż dzisiaj bardziej mówi się i korzysta z procesów E L T. Tutaj dobrym rozwiązaniem są Data Forms, wykorzystanie ich w marketingu i tutaj też Cię odwołuję do odcinka, bo nagraliśmy, w jaki sposób ten, te procesy działają, czyli że najpierw pozyskujemy dane, ładujemy je w całości takie, jakie one są i dopiero później po stronie naszego jednego źródła prawdy je transformujemy. Tutaj też pomaga, to jest zaczerpnięte z Business Intelligence, taka z, um, architektura, tak zwana Medallion Architecture. Y, Czyli ona polega na tym, że wszystkie źródła, wszystkie dane, które wykorzystujemy w marketingu, w biznesie, one są zgromadzone na trzech poziomach. Na poziomie brązowym, gdzie trzymamy dane takie surowe, czyli jak już je pozyskaliśmy przez A P I z innych narzędzi, to je Ładujemy, czyli E extract, L load, do naszego jednego źródła prawdy i to jest warstwa brąz, czyli wszystkie surowe dane, które przetrzymujemy. Druga warstwa, no to są dane, tak zwana warstwa silver, srebrna, w której dokonujemy transformacji i czyszczenia tych danych. Ujednolicamy walutę, usuwamy jakieś skrajne wartości, w zależności od tego normalizujemy, na przykład wykorzystując logarytmy. I trzeci poziom, czyli gold, to tam już są te docelowe raporty, których biznes będzie potrzebował, czyli takie, które po prostu możemy ściągnąć z tego jednego źródła prawdy, najczęściej w praktyce to jest BigQuery, i później wykorzystać albo w, do analizy w tabeli przestawnej, albo podpiąć do, do jakiejś wizualizacji, do dashboardu, dashboardu menedżerskiego, który będziemy os- ostatecznie mieli udostępniony. I na końcu, jak już to zrobimy, czy będziemy mieli te bronze, silver, gold, no to dobrze jest to z, przetestować, zwłaszcza tą warstwę gold, czy ona odpowiada rzeczywiście temu, co, co biznes potrzebuje. W kontekście takiego ostatecznego wyniku to rzeczywiście bardzo ważne są te dashboardy, żeby jak już ta automatyzacja danych jest zrobiona, to kolejny krok jest to, żeby wszyscy mieli dostęp do tych danych, które potrzebują. Odwołuję znowu do odcinka, ten odcinek również będzie umieszczony w opisie pod filmem. Cześć! Bardzo się cieszę, że ze mną tu jesteś. Ale nie wiem, czy wiesz, że ponad siedemdziesiąt procent osób, które ogląda to wideo, nie subskrybuje naszego kanału. Będę Ci mega wdzięczny, jeżeli teraz klikniesz i zasubskrybujesz, bo dzięki temu będziemy jeszcze lepiej dzielili się naszą wiedzą w zakresie analityki internetowej i wykorzystania danych online. Dziękuję bardzo. I jakie są korzyści z automatyzacji przepływu danych w firmie? Przede wszystkim jest to oszczędność czasu. Zastanów się teraz, jeżeli chodzi o analizę danych, ile ta analiza danych u Ciebie zajmuje w kontekście na podział zadań. Z mojego doświadczenia jest tak, i jak rozmawiam na rynku, no to jeżeli mamy analityka, który ma sto jednostek czasu do swojej pracy, to w praktyce osiemdziesiąt pięć procent czasu, aż osiemdziesiąt pięć procent czasu on spędza na tym, żeby rzeczywiście te dane pozyskać, połączyć, oczyścić. Czyli piętnaście procent całości czasu w praktyce idzie na to, gdzie jest największa wartość, czyli na filtrowanie, segmentację, wyciąganie wniosków, stawianie rekomendacji. No jak widzisz, tutaj jest coś nie tak. I jeżeli w firmie wdrożona jest ta automatyzacja przepływu danych, no to te osiemdziesiąt pięć procent, no to myślę, że spokojnie do piętnastu procent można, yy, można jakby zmniejszyć i widzicie, zmienia się zupełnie proporcja, czyli ze stu jednostek czasu osiemdziesiąt pięć jest poświęcone w praktyce na faktyczną analizę, a tylko piętnaście procent, żeby wcześniej pozyskać jakby wartościowe dane i wszystkie dane, które do tej analizy są potrzebne. Jak będziemy mieli bardziej wartościowe analizy i szybciej je dostarczone, bo to nie musi zająć osiemdziesiąt pięć jednostek czasowo, tylko może dalej zajmować piętnaście jednostek. Natomiast okazuje się, że wcześniej jak czytali, czekaliśmy sto jednostek czasu na analizę, to teraz będziemy korzystali trzydzieści, jedynie trzydzieści jednostek czasu, czyli o siedemdziesiąt procent jakby dostaniemy naszą analizę szybciej, dzięki czemu, i to druga zaleta, będziemy mogli podejmować szybsze decyzje. Już nie wspomnę o tym, że jak ma analityk więcej czasu na analizę, to ta jakość analiz generalnie będzie lepsza, no bo raz ustawione procesy jakby generowania, pozyskiwania tych danych, transformacji, one już będą maszyny w praktyce robiły pracę za, za człowieka, a człowiek już będzie robił to, gdzie jest największa wartość. I tutaj też turbo ważne przy tym wszystkim jest to, że jak już mamy poustawione te procesy, no to zanim ten proces przetransformuje danych, dane do tej warstwy srebrnej, silver, no to też warto jest zadbać o audyt naszych danych. Tutaj odwołuję do odcinka, który nagraliśmy na ten temat, który zapewnia to, że w tej fazie pierwszej te brązowe dane surowe, one już będą jak najwyższej jakości, bo o to będziemy dbali rzeczywiście na poziomie audytu danych. No i nie będę ukrywał, że taką czwartą zaletą w przypadku korzyścią z prowadzenia automatyzacji przepływów danych jest bezpieczeństwo, no bo nie musimy nadawać dostępu kolejnych osobom do tej warstwy pozyskiwania i transformacji danych, czyli z jednej strony nie ma większa liczba osób dostępu do naszych danych, a po drugie, jak jest mniej osób z tym dostępem do tych danych, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że coś zostanie popsute już po zaciągnięciu tych surowych danych do naszego jednego źródła prawdy. Także automat robi integrację i nie ma potrzeby w ogóle ktoś na etapie transformacji danych w ogóle tam zaglądał. Czyli jakby niwelujemy ryzyko tego, że te dane będą popsute. Podsumowując, proces zbierania i przetwarzania danych w biznesie zajmuje najczęściej co najmniej osiemdziesiąt procent czasu osoby, która w ogóle ogólnie zajmuje się analizą danych. I mimo że jest zasada Pareto, która mówi, że z dwudziestu procent czasu mamy osiemdziesiąt procent efektów, to w praktyce dobrze, jeżeli te dwadzieścia procent czasu mamy na tą analizę danych. Z mojego doświadczenia nawet jest to często dużo mniej. Natomiast dzięki automatyzacji przepływu danych my możemy w ogóle odwrócić tą proporcję, to znaczy generować dane do analizy możemy jedynie przez dwadzieścia procent czasu, a osiemdziesiąt procent czasu możemy zagłębić się w te dane, pokopać, pogłę-, po-, posegmentować, filtrować i dzięki temu, że będziemy dłużej znęcali się nad tymi danymi, no to tym jest większe prawdopodobieństwo, że one powiedzą nam prawdę o tym, co w naszym biznesie działa lub nie działa. A jak to z Twojej perspektywy wygląda? Czy u Ciebie też zapewnianie danych i gromadzenie danych przed analizą tyle czasu zajmuje? Zostaw w komentarzu swoją opinię, a z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.